Najnowsi deweloperzy. Dwa, dwie drzwi. Jedna, algorytm struktury danych. Pusto. Druga drzwi. Najnowsze technologie, najnowsze frameworki, Spring Boot, Angular, Django i tak dalej. Pełno ludzi. Tak wiem, to jest trochę boomer humor, ale coś w tym jest. A w dzisiejszym ITea Morning rebootowanie Dreamlinera, masowe wypalenia zawodowe i kubek różności. Zaczynamy. Cześć! Jako że doszło trochę nowych ludzi, to skorzystam z okazji i przypomnę, jak to wszystko działa. Ja nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning, czyli codzienna dawka newsów, ciekawostek ze świata I T. Mamy z reguły dwa artykuły. Mamy jeden artykuł, który nazywam techniczny. Jest to albo o testowaniu, albo o dewelopowaniu, albo o C I C D i artykuł miękki. Tutaj są rzeczy liderskie, komunikacyjne, zarządzanie i praktycznie wszystkie inne możliwe rzeczy będą podchodzić pod to. Na zakończenie jest kubek różności i tutaj jest po prostu co mi ślina na język przyniesie. Dwa razy w tygodniu w ramach kubka różności robimy I T słówka, czyli różne takie podstawowe terminy ze świata I T. I dla was, do przypomnienia, ITea Morning nie ma specjalnie powiązania między odcinkami. W sensie czasami w ramach tygodnia pewne rzeczy ciągnie się myśl, ale to nie jest tak, że jak nie obejrzeliście jednego odcinka, no to wszystko stracone. Z założenia to jest jak wiadomości. Nie obejrzeliście, to nie obejrzeliście, trudno. Więc to nie jest tak, że musicie to oglądać seriami. No i najważniejsze, mi bardzo zależy na feedbacku. Jeśli macie jakieś ciekawe artykuły, chętnie przyjmę. Jeśli macie jakieś na przykład słówka, które byście chcieli omówić, chętnie przyjmę. No i wiadomo, jak macie jakieś uwagi, komentujcie. No i zaczynamy od naszego pierwszego artykułu na dzisiaj. Wyjątkowo jest to z Web Archive. Dlaczego? Ten artykuł dzisiaj mi nie działał. Wczoraj jak go czytałem, było wszystko ok, dzisiaj już nie działa. Ogólnie zaczęło się od tego, że Maciej Trojniarz podesłał mi z Faktopedii informację o tym, że Dreamliner potrzebuje pięćdziesiąt jeden reboot co pięćdziesiąt jeden dni. Yy, Maciek trochę podgrzebał i właśnie wykopał ten artykuł, że no jednak to nie jest pięćdziesiąt jeden dni, tylko dwieście czterdzieści osiem. Ja później trochę pogrzebałem i przyznam się szczerze, nie potrafię powiedzieć, co się stało, że ta liczba się zmieniła. Bo były te artykuły dwieście czterdzieści osiem i nagle w tym i zeszłym roku, bo jak widzicie artykuły sprzed sześciu lat, w tym i zeszłym roku zaczęły się pojawiać artykuły o tym pięćdziesiąt jeden dni i one wszystkie linkowały do artykułów, które mówiły dwieście czterdzieści osiem, więc nie wiem, co się stało, czy gdzieś poszedł jakiś update informacyjny, o którym nie wiem, ale wydaje mi się, że gdzieś jest po prostu błąd w translacji, po prostu ktoś coś zgubił. O co ogólnie chodzi? Ym, no, Dreamlinery i Boeingi nie mają zbyt łatwego życia. Jeśli pamiętacie, dwa trzy lata temu były duże problemy z Boeingami, że były wycofywane z różnych powodów, ale Dreamliner To się sobie przypomniałem, czy Dreamliner i Boeing to są, to są różne firmy. Dreamliner to nie jest model Boeinga, co nie? E, nagrywane na żywo, to wiecie, czasami takie topy się wydarzają. Anyway, e, w dwa tysiące piętnastym było parę przygód z, z Dreamlinerami, że też właśnie były uziemiane i co się okazało, był błąd oprogramowania. Co się dzieje? A mianowicie e, pewien bufor z danymi się przepełniał. Po prostu system nim zarządzający go nie czyścił, czy coś w tym stylu, powodując to, że informacje się w nim kumulowały, kumulowały, prowadząc do tego, że z czasem ilość danych w nim zebrana powodowała no, jego przeciążenie. Czyli po prostu następował, yy, zapomniałem teraz termin, yy, buffer overload? Nie pamiętam poprawnego terminu, jak to się teraz nazywa. Co definitywnie kończyło się na tym, yy, integer overflow, o, yy, co się kończyło na tym, że system po prostu wariował, bo wartość robiła się na przykład nagle negatywna, czy się zerowała i system kompletnie głupiał. Jest to częsty błąd tak naprawdę. Jest to jedna z rzeczy, dla których robi się endurance testy, czyli między innymi odpala się system pod jakimś obciążeniem, żeby długo działał, żeby właśnie zobaczyć, czy takie rzeczy się nie dzieją. To jest jeden z powodów właśnie endurance testów. A jeśli chcecie przykład czegoś takiego, to ja nie wiem, jak jest z Windowsem jedenaście czy dziesięć, a wydaje mi się, że dalej tak jest, to mianowicie Windows co jakiś czas potrzebuje reseta. Windows też ma taki problem z akumulowaniem danych, że jak gada się z osobami, z adminami, to bardzo szybko do, dowiesz się, że raz na jakiś czas warto zrobić reboot. W obecnych czasach przy tych wszystkich Windows update'ach, które lecą i wymuszają ten reset, to chyba nie jest aż takie palące, bo no przynajmniej raz w miesiącu zostanie to na nas wymuszone. Ale w dawnych czasach to był problem. Ja sam pamiętam, jak po trzech minut, trzech miesiącach bez resetowania komputera, to już praktycznie nie dało się na nim pracować. Um, Z perspektywy testowania to jest też ciekawa sytuacja, bo jak można to złapać poza endurance testami? Ja przyznam się szczerze, mi na szybko nic nie przychodzi do głowy. No bo jeśli to jest bug, który potrzebował takiej akumulacji danych i teraz pytanie, w tym wypadku nie wiemy, ile danych on się zbiera na, w danej sekundzie. Wydaje mi się, że nawet jeśli mamy parę danych per sekunda, no to przyspieszenie tego może być ciężkie, żeby wykonać taki bug szybciej. Ciekawa sprawa. Hmm. Zapomniałem powiedzieć, co dzisiaj piję. Dzisiaj piję iced tea zrobioną z zielonej herbaty, co się nazywa Formos Motion Hong Shui. Um, jest to taka bardziej w granulkach herbata. Um, dalej się bawię tymi butelkami do iced tea. I powiem wam szczerze, fakt, że ostatnio pozwalam tym herbatom dłużej poleżeć w lodówce, jak właśnie cold brew, bardzo pomaga na smak.
Idziemy dalej. Nasz drugi artykuł jest temat wypalenia zawodowego. A mianowicie jest dyskusja, że tak naprawdę wakacje niekoniecznie z tym pomagają. I w pełni to rozumiem. Um, nie mam badań, albo przynajmniej nie mogę to sobie teraz ich przypomnieć, bo to jest coś, co się dowiedziałem od mojej koleżanki Marty Firley. A mianowicie bardzo często ludzie zmieniają pracę albo po wakacjach, albo po nowym roku. I przez wakacje mam na myśli nie sezon wakacyjny, tylko po prostu po swoim urlopie. Bo dochodzą do wniosku, że to już jest za dużo, że to jest przeciążenie. Ja podobnie, ja podjąłem decyzję, że moja przygoda z Test Army musi dobiec końca właśnie też w trakcie urlopu. Zobaczyłem, ile mnie po prostu to wszystko wymęczyło. I mimo, że ja dalej współpracuję w Test Army jako konsultant, ale to jest taka rola bardzo dorywcza, gdzie poświęcam parę godzin w to tygodniu. Ym, ale wypalenie trudno walczyć. Trudno się z tym walczy, jest to bardzo trudny temat, jest to bardzo cichy zabójca, powoduje stres i tak dalej. Yy, I też, co tutaj warto zaznacza ten artykuł, wypalenie zawodowe to nie jest sygnał tego, że jesteś słaby. Wypalenie dotknie każdego. Czyli jak jesteś silniejszy, możesz mieć nawet z tym większy problem, bo po prostu jeśli wszyscy na to szukają oparcia, no to ciężko czasami pokazać to, że ma się moment słabości, czy miesiąc słabości, czy rok słabości. To jest podobnie jak z depresją. Trochę trudno się o tym temacie gada. Ym, Wizer zrobił ankietę, z której wyszło bardzo przerażające dla mnie danych. Okazuje się, że osiemdziesiąt dziewięć procent pracowników, z tego co pamiętam, nie pamiętam branży w tej chwili, w której były te badania przeprowadzone. Ym, nie widzę tej informacji. Nie, nie pamiętam już. Ym, osiemdziesiąt dziewięć pracowników doznało wypalenia zawodowego w ciągu ostatniego roku. osiemdziesiąt dziewięć. To znaczy, że jeśli dobrze pamiętam, jest około sześćset dwadzieścia subskrybentów I T Morning, to znaczy, że przynajmniej sześćdziesiąt z was, inaczej, że, przy, że tylko sześćdziesięciu z was nie doznało tego wypalenia. Oczywiście wiecie, jak to statystykami, tak to do końca nie działa, ale no to pokazuje skalę, że no to są ogromne liczby. I jestem w stanie w te liczby uwierzyć, biorąc pod uwagę, jakie ostatnie dwa lata były ciężkie, że bardzo dopomogły tej sytuacji. No i um, siedemdziesiąt procent orga- pracowników zadeklarowało, żeby opuściły organizację, firmę, w której są, na rzecz firmy, która za- po, po, ma jakieś wbudowane metody walki z wypaleniem.
Przyznam się szczerze, inaczej, w obecnej chwili jestem w dobrym miejscu, więc tak tego raczej nie czuję, ale no definitywnie w momencie, jak szukałem pracy, jakby ktoś mi przyszedł i powiedział: hej, my mamy program do walki ze stresem, mamy program do walki z wypaleniem, mamy my wsparcie psychologiczne, raczej bym się nie wahał i bym brał, więc jestem w stanie to zrozumieć. Co mnie najbardziej zdziwiło, to jest kolejny wynik. Ym, wyszło, każdy z nas ma swojego przełożonego i wyszło na to, że tak naprawdę prawie połowa kobiet, czy no w tym wypadku cztery, ponad czterdzieści procent, nie, nie czuje się komfortowo z tym, żeby przyznać się przed swoim położo- przełożonym, żeby jest, że jest wypalana. W wypadku mężczyzn to jest trzydzieści procent. Co to znaczy? To znaczy, żeby odwrócić te statystyki, ponad siedemdziesiąt procent mężczyzn jest w stanie przyznać przed swoim przełożonym, że, ma, że jedno ma gorszy okres, że jest wypalona. W wypadku kobiet jest to o ponad dziesięć procent mniej osób. To też są wysokie statystyki. I co ciekawe, okazuje się, że relacja z przełożonym wcale w tym wypadku nie ma aż takiego znaczenia, bo tylko trzynaście procent od osób odpowiadających zaznaczyło, że, e, że no, mają słabą relację. W większości wypadków, jeśli już decyzja, do którego nie chcą się przyznać, to jest, że nie chcą wyglądać na to, że, em, że są po prostu niezdolni wykonywać swoje prace. Jest to, przyznam się szczerze, statystyka, która mnie bardzo zdziwiła. Jest tutaj pewne wyjaśnienie, dlaczego są pewne próby zrozumienia, czemu w wypadku kobiet tak to wygląda. A mianowicie, że przez to, że często w miejscach zdominowanych przez mężczyzn one muszą często pokazywać, że są bardziej zaradne, lepiej sobie radzą niż mężczyźni, żeby w tych miejscach przetrwać. Co też może powodować większe wypalenie. Anyway, temat jest trudny i jak już wejdziemy sobie w rady, jak można temu zaradzać, kolejny raz z rzędu pojawia się, żeby unikać tak zwanego cognitive overload, czyli po prostu prze-, przeciążenia ilościami rzeczy, na których się koncentrujemy, które musimy robić. Przyznam się, w obecnym świecie ilości spotkań to jest trudne, ale widzę w tym wartość i faktycznie jako liderzy musimy patrzeć, jak ograniczyć to dla naszych podwładnych. A jeśli jesteś sam szeregowym pracownikiem, to też możesz tym sobie zarządzać, też możesz próbować bardziej koncentrować się na rzeczach, które są ważne i całe resztę olewać.
Trudny temat. Takie tematy zawsze są trudne. Na zakończenie ym, chciałbym poruszyć temat, który został wywołany na grupie testowania oprogramowania. Ym, a mianowicie ym, Paweł zapytał ym, o tym, że jest, że widzi dużo słabych, powtarzalnych się artykułów o testowaniu i gdzie, szuka, gdzie ludzie szukają informacji. Ym, Zostałem tutaj parę razy wywołany. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspomnieli o, o mnie i o tym, co robię. Naprawdę jestem wam wdzięczny, bo trochę nowych osób z tego przyszło i pokazało mi, że to, co robię, faktycznie ma dla was znaczenie, więc dziękuję za to. Ale nie po to chciałem o tym porozmawiać. Chciałem o tym porozmawiać, że zgadzam się z autorem. Osoby, które są tutaj od początku, mogą pamiętać, że oryginalnie były cztery kategorie. Był developer, był dev, test, soft i joker, czyli tematy deweloperskie, tematy testerskie, tematy miękkie i joker, czyli po prostu odpowiednik kubka różności teraz, temat, który mi się po prostu jakoś spodobał, mnie zaciekawił. Dlaczego zrezygnowałem z tego? No, po pierwsze, cztery artykuły dziennie było dla mnie ciężkie, ale główny powód, który powodował, że to było ciężkie, jest, że miałem naprawdę problem znaleźć dobre artykuły testerskie. Większość artykułów testerskich jest na jedno kopyto. Jest bardzo dużo top dziesięć, top pięć, najlepsze frameworki, jak unikać błędów w Selenium i te wszystkie artykuły dosłownie, czasami mam wrażenie, a wręcz w dużych wypadkach mogę to udowodnić, że ktoś wziął dokumentację nawet Selenium i po prostu przekopiował własnymi słowami e, rzeczy, które tam napisał. Jest dużo rzeczy, które już było tysiące razy wałkowane. Widzę pewną wartość niektórych tych artykułów, dlatego czasami wracałem do tematów podstawowych, ale tak naprawdę coś jest, coś się dzieje z testowaniem, co mi się właśnie nie podoba, że mam wrażenie, że my się zatrzymaliśmy w czasie. Naprawdę ciężko mi znaleźć artykuły, które są postępowe. To jest ciągle wałkowanie tego samego tematu, ciągłe stanie w miejscu i trochę się tego boję. Mam, mam wrażenie, że my, testerzy, nie potrafimy nadążyć za obecnym czasem. Że za bardzo trzymaliśmy się w przeszłości i nie rozumiemy zmiany DevOpsowej. W sensie, w tym wypadku ogólnie. Ja, wydaje mi się, że ja jestem dość blisko tych rzeczy, co idą do przodu, jak to wygląda. Bardzo mnie to fascynuje, bardzo staram się odnaleźć w świecie, odnaleźć testowanie w tym świecie, ale z wieloma osobami, którymi rozmawiam, mam wrażenie, że to stanęło w miejscu. A B Testing Podcast parę odcinków temu Alan Page przeczytał agendę jakiejś konferencji i tak naprawdę ym, To, to brzmiałoby jakby agenda konfy testerskiej, która mogłaby się wydarzyć w tym tygodniu, czy w przyszłym tygodniu. A co on czytał? Czytał agendę konferencji z chyba dwa tysiące pierwszego roku. dwadzieścia lat i dalej wałkujemy te same tematy. Jasne, są pewne tematy, które warto powtarzać, bo, no, bo ludzie się ciągle uczą, nowi ludzie wchodzą, ale trochę się boję tego. A co wy sądzicie? Czy wy macie jakieś, e, widzicie jakąś zmianę w większym świecie testowania? Bo tak naprawdę poza modern testing, e, o którym chyba będziemy musieli pogadać sobie znowu w większym zakresie w najbliższym czasie, to ostatni jakiś większy ruch, jaki kojarzę, to był context driven testing. Nie do końca się zgadzam z innymi punktami i mam wrażenie, że obecnie robią więcej złego niż dobrego, ale to chyba było ostatnie jakaś większa zmiana w, powiedzmy, w podejściu do testowania w ciągu tej dekady. Wróć. To nie jest ta dekada, to jest, no nie jestem pewien, czy to jest poprzednia dekada w tej chwili. Widzicie? Dobra. Szkoda tak kończyć odcinek na takim e, trudnym miejscu, zwłaszcza że to jest odcinek, gdzie <laughs> nowe osoby dochodzą i widzą ten, to w ten sposób. Ale chciałem o ten temat poruszyć i jestem ciekaw waszej opinii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrybowania i do zobaczenia jutro.